Siemandero moi drodzy, witajcie. Jakie jest aktualnie najbardziej pożądane, a zarazem najbardziej popularniejsze połączenie parametrów, jeżeli chodzi o monitor dla graczy? Myślę, że takie dwadzieścia siedem cali, Q H D, odświeżanie minimum sto czterdzieści cztery herce, do tego matryca najlepiej I P S, to jest to, co, e, gracze teraz wybierają najczęściej. No i dzisiaj przychodzę do Was z monitorem, który spełnia wszystkie te oczekiwania, a niektóre nawet przewyższa. Dodatkowo jest to moim zdaniem jeden z najlepszych monitorów do dwóch tysięcy złotych, tak więc nie pozostaje mi nic innego jak zaprosić Was na materiał poświęcony iiyamie Gold Fenix o modelu dokładnie takim. Więc lecimy z materiałem.
iiyama G-Master G B dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt Q S U myślnik B jeden to monitor oparty o matrycę fast I P S w rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p, rozmiarze dwudziestu siedmiu cali i odświeżaniu dwustu czterdziestu herców. Prawdziwi e-sportowi gracze będą tym bardziej zadowoleni z tego monitora dzięki czasowi reakcji na poziomie jednej milisekundy M P R T. Dodatkowo sama matryca wspiera takie technologie jak FreeSync Premium, Black Tuner, H D R czterysta czy wiele predefiniowanych profili do gier. W kwestii złącz wejść, wyjść to producent oddaje nam do dyspozycji H D M I dwa zero, DisplayPort jeden cztery, wyjście słuchawkowe, dwa porty U S B trzy dwa Gen dwa oraz wejście zasilania. Na szczęście jest to wtyk, a nie dedykowany zasilacz. Sam monitor posiada naprawdę solidną podstawę oraz możliwość regulacji wysokości samej matrycy góra-dół oraz kąta pochylenia. W kwestii O S D to jest ono, jak to na iiyama przystało, w pełni po polsku i bardzo, bardzo rozbudowane. I moim zdaniem jest to jedno z lepszych O S D wśród monitorów aktualnie na rynku. Mamy tutaj multum możliwości regulacji samych parametrów matrycy oraz wyboru różnych funkcji, które właśnie widzicie na ekranie.
Te numery kodowe monitorów to mnie chyba wykończą. Naprawdę nie wiem, kto wymyśla te numery kodowe, natomiast na pewno nie lubi nas recenzentów. I tutaj monitor iiyamy na papierze prezentuje się naprawdę dobrze, ale czy to, co obiecuje producent na papierze, pokrywa się z rzeczywistością? Nie omieszkam się tego sprawdzić dla Was, wykorzystując do tego celu właśnie kolorymetr. Dokładnie jest to Calibri Pro. Tak więc zapraszam Was na omówienie wyników z tego kolorymetru.
Na początek sprawdzimy sobie luminancję po prostu w bieli. I tutaj lekkie zaskoczenie, dlatego że kolorymetr pokazał zdecydowanie większe wartości, aniżeli to, co deklaruje producent. Luminancja do pięciuset dwudziestu dwóch. No powiem Wam szczerze, że byłem naprawdę pozytywnie zaskoczony, tym bardziej, że moim zdaniem gdzieś tutaj widać było, iż ta maksymalna jasność monitora jest chyba troszeczkę większa aniżeli to, co obiecywał producent. Kolorymetr to potwierdził i niejednokrotnie powtarzałem test, bo myślałem, że coś jest nie tak. Natomiast sami widzicie, że mamy przypadłość typowego I P S-a i gdzieś tam to odchylenie od maksymalnej jasności jest zdecydowanie duże, piętnaście procent to jest dość sporo i to widać. Maksymalna luminancja w odcieniu szarości, na górze widzicie, jaki to jest dokładnie kolor.
w skali R G B. No i tutaj maksymalna jasność to sto czternaście i odchylenie to aż dziewiętnaście procent, bo minimalna wartość to było dziewięćdziesiąt dwa. No też sporo. No i głęboka czerń, tutaj Wam szczerze powiedziawszy, że jest pogłębiająca się wada monitora, czyli odchylenie od maksymalnej jasności na poziomie dwudziestu procent. Ja wiem, że przy tak potężnej szarości już tego aż tak nie widać, natomiast miejcie świadomość, że ta matryca ma pewne bolączki w postaci typowego I P S a, gdzie nierównomierność podświetlenia jest zauważalna. No i teraz odchylenie delta E. Tutaj jest jak najbardziej ok. Jest to odchylenie od norm kolorystycznych. Sami teraz widzicie, że jak najbardziej monitor zdał test. Natomiast jeśli chcielibyście zobaczyć, jak wygląda odchylenie od każdego z popularniejszych kolorów, to macie tutaj dwadzieścia cztery indeksy i tabelę, którą Wam teraz wyświetlam na ekranie. Dla tych, co chcą, szybka pauza i lecimy dalej. No dobra, ale skoro to jest monitor dla graczy, to jak spisywał się podczas ogrywania gier, w szczególności tych szybkich? Moi drodzy, granie na tej matrycy to istna przyjemność. Czas reakcji piksela oraz odświeżanie robią piorunujące wrażenie, a gdy połączymy to z FreeSync Premium, otrzymujemy potężną broń przeciwko naszym przeciwnikom w ulubionych tytułach e-sportowych. Ja osobiście wolę grać na matrycach szesnaście na dziewięć i ta iiyama wpasowuje się perfekcyjnie w moje gusta, jak i oczekiwania co do matrycy do gier. Pod szybkie sieciówki moim zdaniem zarówno rozdzielczość, jak i rozmiar są idealnie trafione. A jaką matrycę Ty byś preferował? Pochwal się swoją opinią w komentarzu.
Tak więc, moi drodzy, przyszła pora na podsumowanie tego monitora. Zaczniemy tradycyjnie od plusów. Na pewno na duży plus zaliczyłbym tutaj podstawę, a dokładnie rzecz biorąc jej mnogość e, regulacji. Natomiast e, taki mikrominusik łączący się z tym plusem to jest to, że podstawa dość dużo miejsca na biurku zajmie. Ja myślę, że doskonale wiecie, znając i oglądając moje materiały, jestem raczej fanem podstaw prostokątnych. Tutaj mamy coś na bazie trójkąta. No i doskonale myślę, że wiecie z prostej matematyki, że taka podstawa zajmie Wam zdecydowanie więcej przestrzeni na Waszym biurku. No dobrze, no ale jakie są jeszcze inne plusy tego monitora? Na pewno na plus zaliczyłbym tutaj bardzo wysoką jasność, jak na oczywiście sprzęt tej klasy i w tej cenie. Bo jednak wiadomo, że są lepsze <laughs> jednostki na rynku, no ale no nie problem tutaj zarzucić czemuś, co nie jest wygórowanie drogie, że jest gorsze od czegoś, co jest na przykład trzy cztery razy droższe. Więc w tej cenie moim zdaniem jasność tutaj jest jak najbardziej in plus i zasługuje na dużą pochwałę. Dodatkowo też na dużą pochwałę zasługuje czas reakcji matrycy oraz odświeżanie tej matrycy i technologia FreeSync Premium. To wszystko składa się na bardzo, bardzo fajną całość, która to pozwoli nam cieszyć się rozgrywką w grach, w szczególności tych e-sportowych, tak jak wspominałem wcześniej, na myślę, że dotąd niespotykanym dla Was poziomie. No i takim ostatnim plusikiem będzie według mnie całokształt, bo nie oszukujmy się, dla osób, które nie są aż tak wtajemniczone jak ja oraz Wy, moi drodzy widzowie, w technologię i recenzowanie monitorów dla graczy, no to jak wyciągnie ktoś W cudzysłowie typowy laik ten monitor z pudełka i go odpali i zobaczy obrazek na nim, to myślę, że spokojnie można tu powiedzieć, że zrobi takie wow. No, ten obrazek jest już fabrycznie naprawdę dobry, a gdy sobie jeszcze lekko podkręcicie parę parametrów, to otrzymujecie naprawdę kawał dobrej matrycy. I e, wiem, że iiyama wielu z Was mogła zawieść w poprzednich latach, jeżeli chodzi o e, wybory, natomiast w moim przypadku i dokładnie w tym modelu nie było żadnych problemów, żadnych martwych pikseli, żadnych takich typowych bolączek tuż po zakupie tego monitora. Ja od razu Wam napomnę, że ja go dostałem na testy tylko i wyłącznie i będę go oddawał. Nie kupiłem za swoje pieniądze i producent w żadnym stopniu nie zapłacił mi za reklamę tego monitora. Po prostu jest to mój czysto subiektywny test i jeżeli są wady, a są, to o nich powiem. Więc no w sumie przejdźmy szybciutko teraz do wad. Tak więc pierwszą taką moją wadą, jak na ten sprzęt, jest to, że zabrakło tutaj po prostu H D M I dwa jeden. Moim zdaniem zdecydowanie by się to przydało do na przykład konsol najnowszej generacji, które to takowe H D M I posiadają i mogłyby wykorzystać lepiej potencjał tego monitora. No to by się przydało. Drugą też taką wadą dla mnie jest to, że ten monitor relatywnie posiada tylko dwa złącza obrazowe. Trzecie nie byłoby złe moim zdaniem, można by to dorzucić, tym bardziej w tej cenie. Na przykład y, drugie H D M I albo drugi DisplayPort. Myślę, że nikomu by tutaj nie zawadzał. No i ostatnią taką moim zdaniem mikrowadą jest trochę za wysoka cena. Po prostu, bo nie jest to źle wyceniony monitor. Nie, tutaj nie ma co nawet polemikować, natomiast wiadomo, gdyby cena była jeszcze troszeczkę niższa, na pewno nikt, jeżeli chodzi o konsumentów, by tutaj nie płakał i nie protestował, więc jeżeli trafiłaby się promocja i ten monitor by kosztował w okolicach tysiąca ośmiuset, a tym bardziej tysiąca siedmiuset złotych, to jest to, moi drodzy, typowy strzał w dziesiątkę i nie pozostaje nam graczom nic innego, tylko kupować, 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 jeżeli ktoś szuka na ówczas właśnie matrycy do gamingu w rozmiarze dwudziestu siedmiu cali i rozdzielczości tysiąc czterysta czterdzieści p. To moim zdaniem złoty wybór. A ty jaki monitor posiadasz, mój drogi widzu? Pochwal się w sekcji komentarzy na temat tego, jaki monitor posiadasz albo jaki chciałbyś kupić. Oraz również zostaw informację, czy ten monitor jest dla Ciebie ok, czy nie ok, czy wybrałbyś coś innego. Ogólnie rzecz biorąc, czy Ci się ten materiał podobał, czy nie. Natomiast wszystkich zachęcam do zostawienia subskrypcji na tym kanale, co by nie ominęły Was kolejne materiały oraz kolejne testy, których w najbliższym czasie będzie zdecydowanie więcej. Motywująca łapa w górę, będę zaszczycony. Natomiast w tym filmie to by było na tyle. Ja wam gorąco dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnych filmach na tym kanale. Mówił Chemik. Do zobaczenia, do usłyszenia.